No to idą kurki. Na podbój oceanu na deskach. 30 stopni średnio. Czekaj, bo wyglądają jak, że woda mokra i zimna. Ale chyba jest zimniejsza niż u nas na Surfers. Ogólnie deski można ciągnąć po wodzie, ale dziewczyny wymyśliły, że jak będą miały deski nad wodą, to deski nie pomoczy, ani ich nie pomoczy. Kurka siwa zmieniła. Kurna woda normalnie. Tutaj nie sprzyja aparatowi. Ha, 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 ha. Co? Co macie?
Co się stało?
Ale nic nie masz!
Co?
Nic nie masz!
Parzyło mnie! Gdzie? To mnie poparzyło całe.
O kurde.
A! Chciałam posikać!
Chodź do ratownika.